Numer 4. Kabel Ethernet snowkids CAT7 to niezawodna i wydajna opcja średniej klasy dla nowoczesnych sieci. Zaprojektowany z grubością zaledwie 2 mm, kabel pozwala na łatwą obsługę i układanie, co czyni go wysokiej jakości produktem w środowisku domowym lub biznesowym. Wydajność jest zwiększona dzięki możliwości zapewnienia 1000 megabitów przy przepustowości 600 MHz. Jednocześnie trójwarstwowe ekranowanie zapewnia czystą i wolną od zakłóceń transmisję, minimalizując rozproszenie sygnału. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. DeleyCON 10 metrów to sieciowy kabel Ethernet katolicki 6 o wyjątkowej estetyce. Wyposażony w jasnoniebieskie złącza, umożliwia niezakłócone okablowanie routerów modemowych, przełączników, konsol do gier TV, komputerów PC i inteligentnych telewizorów. Długość wynosi 10 metrów, a szerokość 1,5 mm, co ułatwia umieszczenie go pod dowolną powierzchnią, taką jak dywan, laminat i tym podobne. Dwustronna ochrona zapewnia maksymalną stabilność, podobnie jak jednostronna ochrona przed zginaniem, a uniwersalne złącze RJ45 umożliwia podłączenie do konsol, drukarek, odtwarzaczy multimedialnych, komputerów i tym podobne. Jest to idealne rozwiązanie dla konsumentów poszukujących doskonałych efektów estetycznych i elastyczności. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 2. Kabel CSL Ethernet Gigabit Cat6 to wysokiej jakości produkt odpowiedni do potrzeb różnych urządzeń elektronicznych. Jego estetyczna elegancja sprawia, że jest przyjemny dla oka i ma długość 15 metrów, co pozwala na połączenia, które są odpowiednie również na odległość. Zasięg wynosi 1000 megabitów na sekundę, gwarantując jednocześnie szybkie i stabilne połączenie. Kabel jest typu płaskiego, co ułatwia umieszczenie go blisko powierzchni. Cechy konstrukcyjne, design i zgodność z dyrektywą RoHS podkreślają wartość produktu, czyniąc go doskonałym kompromisem pomiędzy jakością i ceną. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 1. Kabel UGREEN Ethernet Cat7 jest jednym z wiodących kabli Ethernet na rynku. Dzięki pozłacanym złączom i dobrze zdefiniowanemu wykończeniu zapewnia użytkownikom doskonałe połączenie, optymalizując siłę sygnału, jednocześnie chroniąc przed niedogodnościami związanymi z zakłóceniami i utratą sygnału. Jego czysta miedź pozwala oferować przepustowość do 10 gigabitów na sekundę, idealną prędkość do szybkiego i bezproblemowego przeglądania internetu. Ponadto, wysokiej jakości ekranowanie chroni przed zakłóceniami elektromagnetycznymi, a także sprawia, że doskonale nadaje się do gier, gwarantując wydajne wyniki podczas gier online. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu.